Witajcie kochani, witajcie! Dzisiaj drugi odcinek w tym roku i zmierzymy się z utworem Serce Wolności. Serce Wolności, Witek Muzyk Ulicy. Zapraszam serdecznie. Daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żeby żadne treści na moim kanale się nie ominęły. Jedziemy! Witek Muzyk Ulicy, bardzo fajny utwór. Serce Wolności. Serce Wolności jest w Amol. Jest to, wydaje mi się, bardzo ulubiona tonacja Witka, bo nie przeczę, że już któryś utwór w tej tonacji gra. Bardzo fajne są te jego utwory i fajnie, że on je pro... Ja ten utwór podzieliłem na części i właśnie na tych częściach się skupimy. Pierwsza część, która jest, to jest po prostu takie solo, to jest bodajże solo trąbki. To solo brzmi tak. Od dźwięku A. To jest solo trąbki. Ten utwór składa się z części. Ja będę wam po kolei mówił, jak grać poszczególne części. Eee, tak, zaczynamy od tej przygrywki, którą już wam pokazałem. I teraz wchodzi e, właśnie taka przygrywka razem z lewą ręką. To jest przygrywka i teraz ta przygrywka będzie z lewą ręką. Zaczynamy od A A-moll, F F dur, G G dur i A A-moll.
To jest przygrywka. Oczywiście nuty literowe będą w opisie, jak zwykle, kochani. Jak zapominam nut literowych dodać, to przepraszam, ale wy reagujecie komentarzami i bardzo mnie to cieszy, bo wtedy wiem, że po prostu albo mi YouTube nie wrzuci, albo po prostu zapomniałem i fajnie, że przypominacie, bardzo się cieszę. Teraz y, jest zwrotka. Zwrotka jest bardzo podobna do tej przygrywki, którą przed chwilą mieliśmy. Teraz będzie zwrotka, czyli to, co śpiewa Witek. Prawa ręka. To jest zwrotka i akordy są takie same. Teraz mamy break i będziemy go grać z ozdobnikiem. Teraz jest taki break. Gramy go z ozdobnikiem. I teraz z lewą ręką ten break. Teraz z lewą ręką ten break. Zaczynamy od e, D d-moll, A A-moll. I teraz A A-moll, D d-moll. Jeszcze raz. To jest break. Teraz e, jeszcze jest takie zakończenie jedno po którejś tam zwrotce jest takie zakończenie. On tutaj gra. I jest coś takiego. Eee, teraz tak, to tutaj gramy tak. Od A.
A w basach będzie F F dur, G G dur i A A-moll. Coś takiego. Moi drodzy, to jest największy skok, który musimy zrobić, czyli, e, czyli po prostu... E... I ostatnia rzecz to jest refren. Serce wolności. Od A. D d-moll, A A-moll i A A-moll. I powtórka. F F dur, G G dur. Tak wygląda, moi drodzy, ten utwór. Eee, wszystkie te części się przeplatają pomiędzy sobą. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam go ułatwiłem. Eee, zapraszam Was serdecznie na kanał. Mam nadzieję, że tota-, totalnie robiłem ten utwór ze słuchu, więc mam nadzieję, że go troszeczkę chociaż Wam przybliżyłem. E, bardzo lubię twórczość Witka i pozdrawiam go bardzo serdecznie. Zapraszam Was serdecznie na kolejne odcinki. Dziękuję Wam serdecznie i pozdrawiam bardzo gorąco. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć. No to oczywiście w opisie.